Odchodzę, dłużej tak nie wytrzymam.
Oh, this you crazy mother.
Ja jestem Anka, a wy oglądacie mój kanał Fanka. Ostatni odcinek piosenki w prawdziwym życiu bardzo wam się spodobał, dlatego dzisiaj druga część, wyjątkowa, bo walentynkowa. I pamiętajcie, że wszystkie piosenki, które są w mojej roli, wykonywane są przeze mnie. Zapraszam do obejrzenia. Kurde, nic mi już nie wychodzi.
Pokaż mi to.
Hmm.
Tu miałaś błąd, już rozwiązałem.
Pokaż. No rzeczywiście. Widzisz, Czarek? Z tobą łatwiej jest mi zrozumieć, gdzie popełniłam błąd. No sama bym na to nie wpadła.
A nie, przecież wiesz, że i tak zdasz ten egzamin jak zawsze.
Coś ty, myślę, że... Jestem bez żadnych szans. To jest za trudne.
Ale ty zawsze tak mówisz, ja wiem, że i tak zdasz. Lecę do siebie.
Ach, może zjem coś po tym egzaminie? Nie. Będę gruba. Nie będę nic jadła. Pójdę się przewietrzę. Nie no gdzie? Przecież jest ten smok. Matko, jestem wykończona. Najlepiej będzie, jak się zdrzemnę.
Wróciłem.
O nie.
Jak poszło?
Zmęczenie zniewala mnie, nuda pada wzór.
O Jezu, aż tak?
Tak, nawet mi nic nie mów. Proszę cię, róbmy coś. Nie wiem, wyjdźmy gdzieś. Co teraz robisz?
A nie wiem, wiesz co?
Ktoś tam mi pisze o jakiejś reklamie i prosi serdecznie o kontakt.
Jaką reklamę będziesz ją robił?
Miałem nie robić ich nigdy, miałem nie robić ich za nic.
No ale jak utrzymamy mieszkanie?
No dobrze, dobrze. Jejku, cieszę się, że już skończył się ten ciężki dzień.
Mhm.
Ale za to jutro będzie super dzień.
Co? Dlaczego?
Ale z ciebie aktor, no już nie udawaj. Ta pokerowa twarz nic nie da, bo ja wiem, że coś szykujesz specjalnego na jutro. Dobranoc.
O co jej może chodzić? Urodziny? No w sierpniu. Rocznica? No w kwietniu. Hmm.
Aniu? Mamy jakąś świeczkę?
No mamy, mamy.
Sięgam, gdzie nie sięga wzrok.
Proszę bardzo.
O.
Czyli co, jednak będziemy coś szykować?
Co? Nie no, nie czujesz, jak cały czas coś śmierdzi w mieszkaniu? To jest zapachowa, nie?
Jak to? To po to ci ta świeczka?
A po co?
Aha.
Dobra, Aniu, to ja pójdę na zakupy.
Na zakupy?
No tak, przecież pokończyło nam się parę rzeczy i myślałem, żeby jeszcze wpłacić pieniądze do banku.
Baju, baj, baju, baj, proszę pana.
No dobrze, no to będę czekała w takim razie na ciebie.
No dobra, to idę.
No już myślałam, że naprawdę nic nie zorganizuję w te walentynki. Ale na zakupy jedzie, no. Już ja wiem dobrze, co on szykuje. No halo, Czaruś. No gdzie jesteś?
Znowu jadę do ciebie sam.
I proszę, mam bardzo dużo zakupów, mogłabyś wyjść i mi pomóc? Za chwilkę będę.
No dobrze, dobra, no. No to już wychodzę.
A gdzieś ty się tak wystroiła?
Jak to? To żadnych kwiatów nie masz? Nigdzie mnie nie zabierasz?
Ania, o co ci chodzi?
Chciałam pokochać się, ale nie wiem jak.
Skoro ty nie pamiętasz nawet o takim dniu jak walentynki.
Ach tak! To dziś jest ten wyjątkowy dzień, w którym kobiety chcą świętować to wydarzenie, nie zwracając uwagi na to, że faceci starają się przez cały rok o nie.
Proszę cię, przestań, bo...
Powoli zmierzam do granic noszących mój ból.
Ania, przyznaję się, zapomniałem. No ale co z tego, skoro ja
Kocham cię!
przez cały rok, rozumiesz?
Nie kłam, że kochasz mnie.
Wiesz co, myślę, że powinniśmy się rozstać, bo ja...
Odchodzę, dłużej tak nie wytrzymam.
Ania, nawet jakbyś chciała mnie zostawić, to ja...
O twą miłość będę walczył.
Jeny!
Gdy patrzysz mi w oczy, znów tracę grunt.
Wiesz co, naprawdę jest mi głupio, że zapomniałem o tym dniu. Szczerze przepraszam.
Smutno mi się po prostu zrobiło, bo chciałam, żebyśmy jakoś fajnie spędzili te walentynki, ale jak przemyślałam, to zrozumiałam i miałeś rację, że nie liczy się tylko ten jeden dzień, a uczucie, które łączy nas przez cały rok i...
To jest magic love. Mamy magic love. Dream magic love.
No i tak, mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Jeśli tak, to dajcie łapkę w górę i co, zbliżamy się do tych stu tysięcy subskrypcji, dlatego koniecznie zasubskrybujcie ten kanał. I chłopaki, pamiętajcie o walentynkach, bo są w czwartek. A w czwartek wlatuje kolejny odcinek na mój kanał o godzinie piętnastej. Buziaczki!
Where you I will be.